Dziś odbył się zarząd Polskiego Związku Piłki Nożnej. Dlaczego w Bydgoszczy? No bo jutro idziemy na Akademię z okazji 90-lecia Kujawsko-Pomorskiego Związku Piłki Nożnej. Czym się dzisiaj zajął zarząd Polskiego Związku Piłki Nożnej? Oprócz tego, co jest normalną, że tak powiem, tematyką i normalną problematyką naszego zarządu, podjęliśmy kilka decyzji, kilka uchwał. Podjęliśmy uchwałę dotyczącą ograniczenia limitu piłkarzy obcokrajowców w ligach polskich od sezonu 2015-16. Uchwała została przyjęta. Od 2015 roku w rozgrywkach Ekstraklasy może na boisku przebywać tylko trzech piłkarzy spoza Unii Europejskiej, a od rozgrywek 2016-17 już definitywnie tylko dwóch. W wszystkich innych kategoriach rozgrywek w Polsce mogą występować tylko po jednym zawodniku na boisku z obcokrajowców spoza Unii Europejskiej. Podjęliśmy także decyzję dotyczącą restrukturyzacji, ulepszenia Centralnej Ligi Juniorów. Następnego roku będą dwie grupy po 16 drużyn. Będzie zupełnie inny system. Nie wiem, czy kogoś to aż tam interesuje bardzo w szczegółach. Jeżeli tak, to mogę wyjaśnić. Jeżeli nie, to ograniczę się tylko, że chodzi nam o to, żeby były to rozgrywki jeszcze bardziej profesjonalne, żeby ci 18-19-letni chłopcy, jak na którzy mówią, a ja uważam, że mężczyźni, po takich rozgrywkach mieli dwie drogi. Albo pójście do piłki zawodowej, czyli Ekstraklasa, pierwsza liga, druga liga, albo po prostu bawienie się w piłką taką, że tak powiem, amatorską w szerszym tego słowa znaczeniu, dlatego te standardy muszą być dużo, dużo większe. 13 maja, dzisiaj poinformowaliśmy zarząd, 13 maja w następnym roku gramy mecz z Niemcami na terenie Niemiec. Jest to oficjalnie już podpisane, zrobione i, że tak powiem, umowa przygotowana. 13 maja gramy mecz z drużyną Niemiec, także będzie to na pewno bardzo ważny sprawdzian dla naszej kadry. 5 marca jest to mecz specyficzny, bo nie jest to mecz, że tak powiem, <clears throat> w oficjalnym kalendarzu FIFA, ale myślę, że jakoś tutaj sobie poradzimy. 5 marca nie mamy jeszcze ustalonego partnera. Chce z nami grać drużyna Rosji, ale chcą zaczekać do losowania grup Mistrzostw Świata, które będzie się na początku grudnia. Także mamy kilka opcji, ale poinformujemy o tym troszeczkę później. Powiem jeszcze, jakie były decyzje.
Trzecia liga, reorganizacja.
Aha, reorganizacja trzeciej ligi, to już jest wszystko przyjęte. Jak wiecie, od następnego sezonu mamy trzy szczeble rozgrywek centralnych, Ekstraklasa, pierwsza liga i druga liga. Natomiast powstaną trzy trzecie ligi, cztery trzecie ligi w tych takich makroregionach, ale sposób dochodzenia do tych czterech trzecich lig będzie dwuletni. Także od sezonu dopiero 2016-17 będzie definitywnie, będą cztery trzecie ligi. Poruszaliśmy też kwestie, dyskutowaliśmy o kwestiach sędziowskich na koniec, bo nie jesteśmy zadowoleni do końca z pracy naszych sędziów. Wiadomo, że sędziowie wzbudzają wiele, wiele emocji. Uważamy, że nasi sędziowie Starają się wykonać jak najlepiej swój zawód czy swoje hobby. Robią to dość dobrze, aczkolwiek czasami błędy się zdarzają, błędy wywołują emocje, dlatego postanowiliśmy, że przy następnej okazji, jak skończą się rozgrywki, poprosimy przewodniczącego sędziego, żeby nam powiedział o strategii, o tym, jak chcemy dalej polepszać klasę sędziowską. Dopiero wtedy będziemy zastanawiali się nad ewentualnymi wnioskami czy ulepszeniem tego systemu. Co jeszcze? W części głównej naszego spotkania zaprosiliśmy pana prezydenta, który przedstawił nam, jakie to Bydgoszcz jest pięknym miastem pod względem sportowym i absolutnie się z tym zgadzamy.
I silę sportowo.
Pozdrawiam was bardzo serdecznie.